Warszawski Koks. Dzisiejszym gościem będzie Michał. Największą liczbę głosów dostał komentarz z prośbą o opisanie naszego treningu. No więc ten filmik właśnie, w tym filmiku właśnie to zrobimy. I zaczniemy od opisania tego, jak wygląda nasz rozkład treningu. Robimy split. Owco najpierw opowie swój.
Dokładnie. Tak, w poniedziałek idę, robię plecy, jest to taki trening A. E, dzielę na A, B. Mam różne ćwiczenia w obydwu zestawach, e, czyli tak, plecy, wtorek, e, klatka, czyli push, e, klatka z barkami, e, środa robię nogi, czwartek robię e, plecy z martwym ciągiem, piątek robię znowu push i, i no z barkami oczywiście, no i tak to wygląda. Taki jest mój rep range, czyli zakres ruchów, to jest, no tak trzymam się do ośmiu, e, ja wierzę w to, a to może później poruszymy.
To już.
Tak, czyli tak wygląda mój pięć razy w tygodniu, dwa, dwie partie, każda partia dwa razy w tygodniu.
No jeszcze dodam, że to jest yy, zrekombinowany trening, yy, który nazywa się Push Pull Legs oryginalnie.
Oprócz nóg.
Owca po prostu go trochę zmienił pod siebie. Mój jest tak samo, bazowany jest na Push Pull Legs, czyli właśnie push wszystkie wyciskania, pull wszystkie przeciągania, no i nogi jako trzecie. I zamiast robić wszystko dwa razy w tygodniu, zrobiliśmy właśnie mały taki
Wariant.
właśnie <laughs> brak, brak słów. U mnie wygląda to tak, poniedziałek to co?
Nic, mów.
Poniedziałek to jest pull, właśnie plecy, tył barku, biceps, często dodaję przedramię. Wtorki, czyli push, to jest klatka, barki, triceps. Środa to są nogi, całe nogi, razem wszystko. Czwartek robię same ręce, czyli właśnie znowu biceps, triceps, już po raz drugi w tygodniu i przedramię, które, z którym walczę już od dawien dawna. I w piątek powtarzam barki, czasami robię do tego jeszcze kaptur, jako że to jest słabsza partia, którą staram się dogonić. Także ręce dwa razy w tygodniu, barki dwa razy w tygodniu, reszta po raz. Tak to wygląda.
Czyli tak wygląda.
Zakres powtórzeń tak jak u owcy.
I teraz odnośnie zakresu powtórzeń, tutaj od razu poruszymy ten temat, ile należy wykonywać ruchów na redukcji.
Tak.
Od razu, czy warto...
Inaczej, zaczniemy od tego, czym się różni nasz trening od masy i od trening na masie i trening na redukcji.
Ty chcesz powiedzieć, czy ja?
Ty powiedz. <laughs>
Różni się Niczym. Teraz to, niczym, właśnie. I teraz mówimy...
Myślałem, że chcesz to od nowa nagrać.
Nie, dobra, i teraz mówimy, yy, dlaczego, dlaczego warto robić ten sam trening yy, na masie co na redukcji, czyli trzymamy się tych sześciu, ośmiu ruchów, ja lubię do ośmiu ruchów yy, się trzymać, natomiast saker tam trochę więcej, tak? Przekracza po dziesięć do...
No, między sześć a dwadzieścia, w zależności od różnych ćwiczeń i od różnych partii, no bo w jednych lepiej czuję tak, w innych tak.
To znaczy...
Przykładowo biceps to jest do ośmiu, nie, raczej nie wychodzę ponad osiem, a przy tricepsie do dwudziestu spokojnie robię.
No, ja, ja natomiast mówię, no jak to jest na przykład tył barków, też lubię wyjść po te, powyżej tych ośmiu. Natomiast jeżeli chodzi o takie ćwiczenia złożone jak klatka czy wiosłowanie na plecy, trzymam się, że już przy szóstym powtórzeniu praktycznie no, miałbym się zesrać. E, więc tak to wygląda. I teraz dlaczego warto robić taki trening na redukcji? A pierwsza sprawa i, i, i to jest dla, i to jest, no,
Czekaj, ja jeszcze coś powiem, dobra? Jeśli chodzi o to założenie, że tam dwadzieścia czy trzydzieści powtórzeń i w ten sposób się rzeźbimy, mięsień rośnie albo maleje. Ok, nie ma treningu, który powoduje, że mięsień, tłuszcz wokół mięśnia się spala.
się, więc tak od razu powiedzmy, mięśnia nie da się ukształtować, tak, shape, nie, nie, nie da się zmienić jego kształtu, każdy rodzi się z domyślnymi, ze swoimi brzuścami, jeden ma fajny szczyt bicepsa, drugi, jeden, drugi ma chuj, drugi ma no nie za fajny ten szczyt, natomiast no mówię, yy, albo maleje.
Przez... Nie ma... Tak jest. Mięsień rośnie albo maleje. Nie, nie da się rzeźbić ani kształcić, kształtować, yy, robiąc więcej powtórzeń albo jakieś, nie wiadomo tam, nie wiadomo jakie rzeczy.
Jedynie co możemy tym zrobić, to po prostu, po prostu zrzucić tą tkankę tłuszczową albo przybrać na masie i to wszystko.
Dokładnie, dokładnie.
I to jest, i dlaczego warto robić sześć ruchów na rzeźbie?
No, nie sześć, chodzi o niską ilość powtórzeń.
Od razu powiem. Chodzi o ten przedział, o ten, o ten split właśnie, mniejszy zakres ruchów, dlatego, ponieważ nasze ciało, tutaj to jest generalnie kierowane do naturalnej kulturystyki, bo tam z towarem to się trochę inaczej ma, natomiast te sześć osiem ruchów, jak no, jedziemy bez wspomagaczy, to yy, po prostu ciało ma bodziec, żeby utrzymać tą siłę, tak? Jesteśmy na deficycie i utrzymać tą masę, jesteśmy na deficycie kalorycznym, im więcej, im będziemy silniejsi, silniejsi, tym po prostu ciało będzie miało lepszy pretekst, żeby zachować te mięśnie.
Im więcej siły uda się nam utrzymać, tym prawdopodobnie więcej mięśni uda nam się zachować.
Natomiast następstwem treningu tego po dwadzieścia pięć ruchów będzie tylko to, że stracimy dużo na sile, ponieważ nie będziemy dźwigać dużych ciężarów. No i wtedy, no co, no, no ciało sobie zabierze prawdopodobnie więcej tkanki mięśniowej wraz z, ze spadkiem wagi.
Plus to jest mniej efektowne i
Nie, dokładnie, to jest, stara, to jest naprawdę stara szkoła i to jest nasze zdanie oczywiście.
tak.
Absolutnie nigdy w życiu bym tego nie, nie, nie próbował nawet, tych dwudziestu pięciu ruchów na rzeźbie.
No, kropka.